Cześć. W tym dniu, oto w tym właśnie 31 sierpnia, czasami komuś jest smutno, czasami wesoło, no bo rozpoczęcie roku przedszkolnego, szkolnego, spotykasz się z przyjaciółmi w końcu. Ja niezbyt się cieszę, ale też się cieszę, bo no wiecie, spotkam się z przyjaciółmi, więc dziś filmik już pewnie zgadujecie pod tytułem Koniec wakacji. No jest smutek, no bo nie można już się zbyt kąpać w basenach, bo wiecie, już jest zimno i w ogóle. Co jeszcze? Smutek, no bo będą zadania domowe i będziemy musieli się uczyć. Więc niektórzy są wesoło, niektórzy niezbyt wesoło, niektórzy idą do przedszkola i się cieszą, bo tam prawie nie ma pracy. No. Przedszkole teraz uważam, że było fajne, bo ja nie lubiałam przedszkola, ale teraz chcę do niego wrócić, lecz czasu cofnąć się nie da. Niektórzy lubią bardziej szkołę, ja lubię bardziej teraz przedszkole, później jak pójdę do liceum, będę lubić bardziej podstawówkę, no wiecie. A jutro pewnie będzie film przygotowania do roku szkolnego. Będę pokazywać, co będę musiała zabrać, co wy będziecie musieli zabrać. Pokażę wam nowe książki, więc będzie fajnie i... Co ja bym tu mogła powiedzieć? No, ale spotkam się z koleżankami, z kolegami. No też będzie wesoło. Może dziś wam jeszcze wyjątkowo nagram dwa filmy, no bo może pokażę przybor szkolny, bo moja mama chyba jedzie mi kupić przybory, czyli linijka, dwa zeszyty oraz chyba tyle. Więc jutro dodatkowo pokażę Wam, jak się przygotowuję, a dziś jeszcze pokażę Wam moje przybory, które dotychczas mam. Więc koniec wakacji, koniec filmów. Teraz niestety będę nagrywać nieco mniej, no bo szkoła się zaczyna. Więc od 1 września do czerwca, do 1 czerwca nie liczcie na codzienne filmy. Nie zawsze będą codziennie, czasami będą co drugi dzień, więc chyba od jutra będą filmy co drugi dzień. Nie wiem, ale będą chyba mniej razy. Albo po prostu będę zapominać lub będą strasznie krótkie, na przykład 30 sekund, czyli pół minuty.
No. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał pod tytułem koniec wakacji, a rozpoczęcie roku szkolnego. Więc wiecie co, zostawcie łapkę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Pa! Do następnego razu lub dziś Wam jeszcze wieczorem pokażę moje przybory szkolne. Pa, pa!